Dość długo szukałam tak naprawdę, w którym kierunku będzie rozwijać się moje życie zawodowe, moja kariera. Nawet studia wybierałam dość asekuracyjnie, to znaczy już wiedziałam, że to będzie ASP. To było związane z moimi zainteresowaniami, ale jednocześnie zostawiałam sobie taki trochę wentyl bezpieczeństwa i jednocześnie studiowałam anglistykę. Odziedziczyłam troszkę zawód po moich rodzicach. Oni prowadzili firmę odzieżową, zawsze firma była odzież obecna po prostu w moim życiu. To, że w ogóle zaczęłam robić suknie ślubne, to trochę przypadek. Ja dość długo się przed tym broniłam. Wydawało mi się, że to nie moja bajka z księżniczkami w białych sukienkach. I jak będziemy już to robić, Pani Asiu, to ja bym też chyba chciała, żeby troszeczkę odstawało. Tak się zdarzyło, że moje klientki zaczęły wychodzić za mąż. Tak powoli, za namową zaczęłam wchodzić w tą branżę i muszę powiedzieć, że jakby odnalazłam siebie. Zaczniemy może od tradycyjnej dość sukienki. To jest tafta, rozłożysta. Dla Ciebie powinny być odrobinę krótsze ramionczka, bardziej wypasowana w talii. Co myślisz o tym materiale?
Podoba mi się efekt z tyłu. Dla nowoczesnej panny młodej. Bardzo fajne.
Jestem bardzo szczęśliwa, że praca, którą wykonuję, jest związana z tak ważnym momentem w życiu moich klientek. Wiem, że jakby spotkania ze mną łączą się z bardzo dużymi emocjami. To sprawia mi wielką satysfakcję.
Urzekły mnie sukienki pani Agaty. W takim momencie, kiedy to jest jedyny, najważniejszy dzień w życiu, nie jestem jedną z kolejnych dziewczyn, która chce jedną z białych sukienek, tylko pani Agata patrzy na całokształt, że tak powiem, mojej osoby. Czyli tak też psychologicznie działa <laughs> bardzo.
Ona każdego traktuje indywidualnie. Mi się wydaje, że ma po prostu wrodzony talent do pracy ze sztuką i z klientami.
Ja sobie nie wyobrażam życia bez pracy. Ten świat zawodowy z prywatnym miesza się w moim przypadku. Ja bardzo często przychodzę do domu i robię projekty, bo akurat mam na to ochotę, akurat mam pomysł i nie traktuję tego jako obowiązku. Wybrałam dość trudny i segment rynku, i pomysł jakby na swój biznes, ponieważ prowadzę go sama, tak? Mnie nikt nie zatrudnia, to ja zatrudniam ludzi. Jestem często dużo młodsza od osób, które zatrudniam. Natomiast myślę, że nie ma znaczenia ani płeć, ani wiek. Liczy się profesjonalizm i klarowność w porozumiewaniu się.
Świetnie, jeśli w danej firmie można łączyć różne umiejętności ludzi, czyli ludzi w różnym wieku, o różnej płci. Myślę, że wtedy dopiero taka firma ma szansę funkcjonować i stać na czterech nogach.